Jedziemy wyciągnąć Jara z opresji. Ktoś tam się nieźle utopił. O, czemu się AWD wyłączyło? I musimy go dostarczyć właściwie w dwa miejsca. Pierwsze miejsce to jest stacja chyba kolejowa, a drugie miejsce to jest miasto. Coś bardzo często <laughs> psuje się ten Jar na Karolinie Północnej. Topi się i w ogóle jest takie nieprawdopodobne. Tym Jarem robiłem już takie rzeczy, ale tutaj ludzie no tracą te pojazdy z jakichś powodów. No nie wiem, no nie wiem. No dobra, no pomożemy i tyle. Więc tutaj sobie stoi i właściwie to... Ciekawe, czy udałoby się go wpakować tym HDS-em na moje auto, jak myślicie? Za ciężki chyba będzie, nie? Ten HDS się połamie. Więc tak. Cześć, możesz przyholować nasze auto do Starego Miasta. Planowaliśmy je zwiedzić z przyjaciółmi, ale po drodze zboczyliśmy nad ładne jezioro. Reszty się domyślasz. Przydałoby nam się trochę napraw. Okej, dobra, zobaczmy. Czekaj, to spróbujmy z tym HDS-em, może akurat się uda. <laughs> Ale się wrąbałem w wodę. Okej, może to wcale nie takie złe. Wydaje mi się, że może być ciężko go tym <laughs> HDS-em tu załadować. Ja już chyba próbowałem coś podobnego i chyba mi to nie wychodziło. O, czekaj, podpory, podpory, podpory. Ale czekaj, coś tutaj tylko wolałbym, żeby był na kołach jednak, nie? Dawaj go tutaj. Bo tak to go nie zahaczę. Im krótszy HDS, tym większa jego moc, więc musimy go tak jakby skrócić, ale ciężka sprawa. Że jakby go na koła postawił, to by było lepiej. Dawaj, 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 dawaj. A ciekawe, czy da się do góry kołami zabezpieczyć samochód na pace. Wątpię. Okej, postawmy go na koła. Ty, on ma tutaj tak idealnie hak na dachu, że można by było go całego wrzucić, gdyby ten dźwig dał radę to zrobić. O, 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 o! O, dawaj, dawaj! <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj! Strasznie lubię tego Atoma. Kupiłem sobie ten dodatek i tak myślałem, o kurczę, on nie ma jednak 4 slotów i myślę, ale beznadzieja. Zdenerwowałem się, bo powiedziałem wam na odcinku, gdzie go testowałem, że ma te 4 sloty, a nie sprawdziłem tego. Powinienem najpierw sprawdzić, no ale byłem pewny, nie? Taka długa paka. Myślałem, że to jest coś na poziomie tej szpachelki Azowa. Nie, wolę go chyba holować. A tu się okazuje, że często używam tej ciężarówki, bo jest bardzo uniwersalna. Można załadować łatwo nad gabary, ten HDS tam z tyłu ładnie trzyma, tak w stylu na Skorpiona, <laughs> że tak powiem. Nie, tak przydatny pojazd. O, prawie się wywaliłem. Jest wywrotna, może bardziej niż inne ciężarówki, które mogłyby z nią rywalizować, ale robi robotę. Czekaj, zahaczmy odpowiednio naszego Jara.
No to też jest istotne, nie? Dajmy go za przód i on tam w pewnym momencie, wiesz, wskoczy na te koła. Tylko nie wiem, czy ja będę musiał go naprawiać, czy... <laughs> Co tam się dzieje? <laughs> Dobra, włączmy silnik. Chyba się odpalił. Okej. Może skrócę linkę trochę, żeby bliżej tam się trzymał, ale nie za blisko. O, fajnie. Jest na chodzie samochód. Może nie trzeba, wiesz, od razu go tak jakoś nie wiadomo jak naprawiać, nie? I teraz do przejechania kawał drogi i właściwie to ja teraz będę też dokończał zadanie, które sfailowałem ostatnio jak jechałem tutaj. Miałem problem z transportem chatki i tam metalowych belek chyba. I do ukończenia jednego takiego kontraktu. To jest jedno takie zadanie. No i właśnie myślałem, żeby przyjechać dźwigiem i uratować tego atoma i tak zrobiłem poza odcinkiem, ale okazał się ten atom tak ciężki, że nie dałem rady postawić go na koła. Więc jak przewrócicie tą ciężarówkę, to musicie ją postawić inną ciężarówką jakąś ciężką. Ona jest po prostu masywna. Nie wygląda na taką, ale jest ciężka. I tutaj sobie zrobię zadanie przy tych torach, wrócę torami do tamtego miejsca, tylko nie wiem, czy wystarczy mi części naprawczych, żeby tego Jara naprawić. Ale nie, wystarczy mi, bo tu jest przyczepa naprawcza. Zajebiście, zapomniałem o niej. I ona ma też trochę paliwa. Okej, ja przyjechałem tak z dupy trochę tą przyczepą. Ona chyba gdzieś tam była tak o, po prostu dostępna. Nie wiem, a przesiądę się do Lodestara i naprawimy nadwozie pick-up i Jar. Też to chyba... O kurde. No powiem ci, że mocno był uszkodzony, bo nie udało się go naprawić w 100%. Ale mamy jeszcze części na atomie i Jar. Okej, naprawiony w 100%. Dobrze. Ciekawe, że akurat ta przyczepa, no ale skończyły się części w niej. Ale no starczyło akurat tak, żeby naprawić ten pojazd. To spoko. Dobra, silnik ma włączony, włączamy sobie AWD. W tej ciężarówce akurat włączenie czy wyłączenie AWD nie ma wpływu na spalanie negatywnego, więc możemy sobie cały czas na AWD jechać bez problemu. Ty, ten Jar mnie dogania, jest szybszy. I tutaj sobie wjeżdżamy na bazę i mogłem też jechać krótszą drogą, bo mogłem pojechać sobie torami. Oba pojazdy bez problemu tymi torami dały radę, by sobie pojechać.
Cyk. I cyk. O, wiatr się tam trochę za tego. Okej. No i to jest pierwsze miejsce, gdzie mamy go dostarczyć. Teraz byłoby głupio, jakby tutaj miał naprawę, nie? Okej, etap ukończony. O, muszę go zatankować. Okej, paliwo też mam, nie jest to problem. Zatankuj. Czekaj, czekaj. Tankuj, nie napraw. Zatankuj. Aha, okej, rozumiem. Idealnie, okej. Ale się fajnie złożyło. No i ruszamy dalej. I tutaj do miasta trzeba sobie przetransportować. No i można jechać, znaczy spróbować pojechać tymi torami. Ale nie polecam. Dawaj, weź omiń ten słup. Omiń. Zajebiście. Kurczę. No powiem ci, że póki co zadania idą prosto. Nie ma co jechać tam tymi torami, bo tam jest taka wyrwa. Ale tutaj droga na dół też jest taka w miarę prosta. Można sobie normalnie przejechać. No i gotowe zadanie. Takie zadanie poboczne. No miałem po drodze, to stwierdziłem, że zrobię. Życie mi ratujesz! Mieliśmy już zrezygnować z planów. Nie ujęliśmy tej pozycji w naszym budżecie, ale lepsze to niż stracić auto. <laughs> 2,5 klocka za to. I wiesz co? Tu jesteśmy w miasteczku, w którym są ładunki, które warto stąd zabrać. To znaczy chyba chodzi o deski. Bo tutaj mamy do dostarczenia do tej fabryki pustaki i deski. Pustaki możemy zabrać... Aha, trzeba będzie skądś dostarczyć. Jeszcze nie wiem skąd, ale deski można dostarczyć stąd i teoretycznie można by je przywieźć z strefy reaktywnej. Tutaj jest trochę lepsza droga i szybciej by się dojechało niż jadąc przez całą mapę tutaj. Ale myślę, że zrzucę deski tutaj na skrzyżowaniu i potem sobie podjadę innym pojazdem, a teraz pojadę do tego zadania tutaj z metalowymi belkami i chatką. Bo tam jest przyczepa i no, <laughs> jest tam co robić, <laughs> mówiąc delikatnie. Okej, to zabieram te, myślę, że nawet 3 dechy zabiorę i tam zrzucę gdzieś, żeby można było je potem zabrać. To jest taki towar tutaj, gdzie możemy sobie zabrać jakąś ograniczoną ilość tych desek, jak myślę. Chodzi o zwykłe deski, a powinny być też średnie, tak mi się wydaje. Niedaleko stąd jest produkcja chatek. I tam też możemy sobie chatki produkować i do ich produkcji też potrzebne są deski.
Okej, jest strefa załadunkowa, ale chyba możemy też... A, tu są jeszcze cegły. Popatrz, popatrz. Wezmę stąd tylko dwa razy deski, mimo że mógłbym ich wziąć więcej, dlatego że deski są potrzebne do wytwarzania chatek. Deski i metalowe rolki, którymi <laughs> jeszcze tutaj przyjedziemy, no spokojnie. <laughs> Ale tak, na razie biorę te dwie dechy, potem je sobie zładuję i potem zabiorę ten ładunek, który ostatnio gdzieś tam zostawiłem. A teraz jedziemy go właśnie uratować. I tutaj na tym skrzyżowaniu zrobię taką gigantyczną stację przeładunkową. Tutaj będą metalowe rolki, trochę może desek uda mi się gdzieś tam znaleźć albo wytworzyć. Ale tak, ogólnie tutaj przyjadę taką wielką naczepą. Nie wiem, czy wam już chyba tylko jeszcze wam nie pokazywałem, ale tak, <laughs> będzie ciekawie. Tutaj sobie to zładujemy. Cyk. O właśnie, tak. I jedziemy sobie uratować mój ładunek, który żem tam zostawił na dole. Nie wiem, czy uda się gdzieś tu zjechać, bo z tego, co patrzyłem na mapie, to jakiś zjazd jest. Trzeba bardzo uważać na te betonowe słupki, bloczki tutaj, bo one bardzo mocno, tak masakrycznie potrafią zniszczyć ciężarówkę, aż w nierealistyczny sposób. Nie wiem, dlaczego tak. Okej, tutaj są takie skały. No niby jest jakiś zjazd, może uda się ogarnąć. Trzeba pojechać tutaj brzegiem i zebrać te rzeczy. Myślę, że powinno się udać. Okej. I próbujemy. Pyk. O, idealnie na drzewo na środku jest. Ciekawe, kto je tam ustawił, nie? Na pewno nie twórcy nie myśleli o tym, a ludzie pewnie będą tutaj zjeżdżać, więc ułatwimy im sprawę i dajmy coś takiego. Tam na pewno w tym zespole jest taka wredna osoba, która myśli o tym, jak utrudnić ci życie. I tak sobie pomyślałem, że właśnie tutaj przejadę, bo widziałem z lotu ptaka, że jest dziura w ogrodzeniu tutaj. Idealna właśnie, żeby przyjechać tym ładunkiem, a nie żeby jechać dookoła, no bo tam w pewnym momencie jest taka ściana kamieni, jak się jedzie torami i żeby to ominąć, to trzeba by było bardzo dookoła jechać. A tutaj na dół w sumie chyba nie jest aż tak głęboko, nie? Można by było sobie normalnie jechać tutaj, gdyby tam był jakiś taki w miarę normalny zjazd. Teraz zamiast stawiać tamtą ciężarówkę na koła, wiesz, tego Atoma, to ja ją po prostu kolobem przeciągnę tutaj w dół.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Uuu. Aj, nie tak, nie tak. Może stanie na koła jakoś, <laughs> nie wiem jak. Ale nie, idzie, idzie jeszcze. Trochę mi tutaj kolob zahaczył się. Paskudnie. Może jeszcze jakoś go wydostanę. Ale tym dziobem akurat idealnie w te kamienie, nie? Tak, żeby nie miał jak wyjechać. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, na ten moment chyba możemy już opuścić. Cyk. Okej, i jeszcze raz. Dawaj, kolob. Okej, spróbuję pod innym kątem. No kurde, co tam się tak zahaczyło to drzewo? <laughs> Nie wiem, co tam się zahaczyło, ale coś paskudnie chyba. O, puściła, okej. Dobra, spadaj już. Spadaj już na dół, bo mi się w kolobie. I na kołach, zostaj na kołach! Jest! W kolobie mi się paliwo kończy, więc już koniec tego wyciągania. Okej, jak tam uszkodzenia? Nie ma źle. Powinniśmy dać radę tą ciężarówką. Dobra, byleby się tylko tu nie rozwalić. Bo tam coś paskudnie się zahaczyłem tym tylnym zderzakiem. I gdzieś się przewróciło. Ale już powinno być dobrze.
Dobra, załadowani. Teraz chyba tu dołem trzeba pojechać, bo tu widzę, że jest jakaś droga. Okej. Ale musimy pojechać tu, o, zresztą jakieś kamienie. Przejedź przez to, nie rozwalaj się, kuźwa. Mam dosyć tego podnoszenia. Ratowania wszystkiego. Ale może nie będzie tak źle, zobaczymy. Dobra, wysokie biegi. Tutaj... Czekaj. Aha, czekaj, bo HDS mi się chyba odpiął. Tak. Zaraz będzie lipa. <laughs> Kurde. No wolę to zapiąć, wiesz, na wszelki wypadek, nie? Dobra, ruszamy. No, fajna jest tu akurat płycizna. Wjedziemy tak jak Kolumb tu przyjechał po nas. I powinna grać gitara. I chyba śledzę nie to zadanie, co trzeba. Tutaj była dostawa tej wielkiej naczepy ze zbiornikiem na ropę. I teraz mamy do dostarczenia właśnie tą chatkę i te dwie metalowe belki. To powinno być to. Tylko gdzie mamy to zrzucić? Muszę śledzić zadanie, nie? To było chyba... Kłody pod nogi? Nie, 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 nie. Okej. Tu jest zrzut. Ciekawe, że ta naczepa jeszcze nie zniknęła, nie? Mamy drugi etap tego zadania. I ona wydaje mi się, że powinna zniknąć. Chyba że teraz przy tym etapie zniknie. Okej. Dobra. I uwaga, w końcu.
Są belki. I ładujemy. Oddajemy. I zobaczymy, zniknie. No nie mogę akurat kamery ustawić. O, teraz widać. Cyk. Tak, zniknęła, okej. Uuu, o. I to jest ten zbiornik na ropę, tak? Uff, nie było łatwo, ale daliśmy radę. My możemy zapełniać nowe zbiorniki ropą, a nasi klienci mogą odetchnąć z ulgą, powiedzmy. 19 tysięcy, ładnie. Magazyn jest dostępny, a w tym magazynie dostępne będziemy mieli, już patrzymy co. Zajedziemy sobie, bo może będzie to, co mnie interesuje. Mam nadzieję, że nie baryłki z ropą, tylko jakiś faktycznie przydatny ładunek. To będzie tutaj, nie? Zobaczmy sobie. Baryłki z ropą, okej. I widzę, że tutaj pojawiło się drugie zadanie, czy kolejne zadanie, dość długie, bo mamy baryłki z ropą, 4 sztuki, przetransportować do portu. I tak się idealnie składa, że mam odpowiedni zestaw do tego. Nie, możemy sobie wziąć tutaj akurat tyle, ile potrzeba. Tylko że trzeba daleko jechać, no to jest ten minus. Okej, i tu musimy jeszcze... A weźmy na tą przyczepę więcej. Możemy oczywiście załadować się ponad gabaryt, ale to ciekawe jest, że gra kieruje nas do tego przejazdu tutaj, do strefy reaktywnej. Gdzie jakbyśmy wjechali do strefy reaktywnej, byśmy przejechali znacznie więcej drogi niż jak przejedziemy sobie na płaski obszar, gdzie jest dużo lepsza droga. Tylko że no trzeba zajebiście dużo przejechać. Wydaje mi się, że gdzieś tam jeszcze w innym miejscu są te baryłki z ropą. Ale patrz, wyjeżdżamy sobie tutaj i możemy tu przejechać koło tej elektrowni. Mi się wydaje, że ze stacji benzynowej można baryłki z ropą przewieźć, nie? Ale może akurat tutaj tego nie ma na tym, na Karolinie Północnej, bo na innych mapach można było baryłki z ropą sobie zabierać, prawda? No i czeka mnie długa podróż, ale zrobię sobie ten kontrakt.
O, to był długi transport. Ale dojechałem. Mam nadzieję, że tylko z tamtego miejsca można dostarczać baryłki, bo jeśli można je zabrać ze stacji benzynowej tutaj, to się chyba nogami nakryje. Strasznie, no przez trzy mapy trzeba przejechać. O, nie przeczytałem końcówki. Ach, jest. Moi drodzy, dzięki wam, że byliście ze mną na tym odcinku. Zapraszam was na kolejny. Trzymajcie się, na razie. Cześć.